Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc, jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum. Oto słowo Pańskie. Niejednokrotnie, gdy Pan Jezus nauczał swoich uczniów czy tłumy, mówił do nich w przypowieściach, w jakichś porównaniach, w opowiadaniach, aby mogli rozumieć tą rzeczywistość, której nie widać, a do której wszyscy zmierzamy, do Jego Królestwa, ale nie ma takich słów i takiego naszego rozumienia, byśmy to bezpośrednio mogli przyjąć i doświadczyć, więc trzeba nam opowiedzieć coś, co my będziemy rozumieć tak blisko, tak dokładnie, jak to tylko możliwe, aby nas podprowadzić pod to, co jeszcze teraz nie damy rady pojąć. Często tak robimy z dziećmi, wiedząc, że nie wszystko mogą zrozumieć, ale kiedyś będą. Opowiadamy im prościutko, ale we właściwą stronę. Gdy jednak słuchamy dzisiejszej Ewangelii, To Chrystus nie mówi nam w przypowieści o tym, że ja jestem jakby pokarm, jak chleb, a potem zobaczycie, jak to się przełoży na co innego. Nie mówi w ten sposób Żydom, którzy mieli doświadczenie wiary i pism, tak, żeby ich podprowadzić tylko pod temat, że to jest taki początek, a potem się okaże więcej. Mówi im, jak to my powiemy prosto z mostu, czy zrozumieją, czy nie zrozumieją. Musicie żywić się moim ciałem. A my, kochani, rozumiemy? Wielu z nas powie tak, że ono wygląda i w mądrości Bożej, i w też takim naszym przyswojeniu, jak biały chleb, jak coś, co jest dla nas normalne, aby spożywać, aby mieć siłę, aby mieć życie, to już Pan Bóg zrobił taki krok ułatwienia i normalności, bo na początku nawet niewierzący, gdy spotykali chrześcijan, mówili, że oni jedzą swoje ciała czy kogoś i piją krew na tych spotkaniach, co i nas by bardzo zdziwiło i może odepchnęło. Pan Bóg wie, jak to uczynić, ale mówi nam, że to, co ja wam daję, bez względu na to, jak wy to widzicie, jako biały chleb, opłatek, hostia, w której jest żywy Bóg na pokarm dla naszego życia, byśmy mieli życie, nie byśmy się lepiej czuli, by nam było radośniej i by przez jakiś okres szło tylko jakoś praktykować wiarę. Nie byśmy mieli życie wieczne, bez tego nie da rady. Tak Chrystus mówi, czy zrozumiemy, czy nie zrozumiemy. To tak jakbyśmy powiedzieli do kogoś, że wiemy, że tego nie zrozumie. Ja bym wam nawet powiedział, tak mi teraz przyszło parę rzeczy, jak Eskimosi żyją i jak polują. Mówisz, ale jak to możliwe? No, w ten sposób robią to, tamto, nie musisz rozumieć, ale to działa, wierz mi. Gdy potem pojedziesz, to zobaczysz, o czym mówiłem. I my kiedyś też w pełni tego doświadczymy. Ale pamiętajmy, że tu trzeba przyjąć słowo Boga takie, jakie jest. Gdy my postawimy nasze ale, a wielu nawet wierzących chrześcijan, katolików mówi, no to tak na pamiątkę, takie przypomnienie ostatniej wieczerzy, nie wszyscy wierzą w prawdziwą obecność Boga w Eucharystii. I to nie ci, którzy są daleko od Kościoła czy w innej wierze. To niejednokrotnie są ci, którzy My, może nawet tak lepiej powiedzieć, którzy jesteśmy tu w Kościele. A to się bierze z wielu spraw, nawet jak podchodzimy do Komunii Świętej. I nie chodzi, w jaki sposób przyjmujemy, ale przede wszystkim, jaka jest nasza kondycja duchowa, jakie jest nasze przyjęcie i potem życie tą komunią, jak stąd wyjdę, ona nie kończy się w Kościele. To, że mi rozpłynie się w ustach, to tak, ale dopiero wchodzi jako pokarm w moje ciało. Jak ja żyję tym chlebem? Czy od razu po wyjściu umieram na własne życzenie, wchodząc w grzech, zapominając, co tu się dokonało, kogo przyjąłem? Ta prawda jest i w wyznaniu: Panie Boże, nie pojmuję Ciebie, ale wierzę Ci, bo Ty jesteś życiem, Ty jesteś moim pokarmem. Ale ta prawda jest też we wszystkim tym, co nie wypowiemy, a co jest 5 minut po przyjęciu, co jest godzinę, co jest następnego dnia. Nie wszyscy na świecie mają szansę przyjmować komunię każdego dnia, codziennie. Jesteśmy też w sposób szczególny błogosławieni. Może i tego nie doceniamy, powiemy, no tak jakoś mi się i trochę należy. Czy nosimy jak największy skarb, jako Boga, który wszedł w moje życie. Jutro, pojutrze najmniejsi parafianie, dzieci pierwszokomunijne przyjmą Pana Boga. Czasami jest tak, że może one bardziej wierzą w tych dziecięcych głowach, ktoś powie, ale one nie rozumieją. Ale tu nie ma co zrozumieć, bo nie zrozumiemy. Ale czasami są jakieś małe, bliskie porównania. Nawet dziecko w łonie matki, wiecie, jaka jest wojna o to. Jest już we własnym ciele, we własnym stworzeniu, a żywi się mamą. No tak. To nie tylko, że mama rentuje mieszkanie. <laughs> Tak to nie funkcjonuje. Ciało, krew, wszystko, co mama czyni, jest pokarmem dla tego dziecka. Przetworzone w sposób cudowny, powiemy, przez przyrodę. No ale ta przyroda bez mózgowia, można powiedzieć, jest dużo mądrzejsza od nas, bo ona to potrafi zrobić, a my tego nie potrafimy zrobić. To czyli jest jakiś dużo większy plan za tym, że my potrzebujemy pokarmu i też nie rozumiemy. Wiele razy dzisiaj możemy usłyszeć, my już wszystko wiemy, wszystko da się wytłumaczyć. Guzik, prawda? Czym więcej tłumaczysz, tym bardziej pokazujesz, że jesteś daleko prawdy. Co nie znaczy, że nic nie wiemy. Ale widzimy nawet proste sprawy, czy my się żywimy. Jakbym tak się spytał, co nam jest potrzebne do życia, bez czego nie potrafimy żyć. No ktoś powie, no jedzenie. Bardzo dobrze, piątka, geniusz. Jest potrzebne i tu to rozumiemy, a na życie wieczne tego nie rozumiemy.
Tu dla nas jest oczywiste i naukowiec pierwszy postawi pieczątkę, że wiesz, na czym polega życie. A czemu tam ma być inaczej? To nie musi być ten sam pokarm. Ale przecież tu jest początek, my jesteśmy na obraz i podobieństwo Boże stworzeni. Tu był raj, tu było Królestwo Boże fizycznie odbite tym, co jest duchowe, co Bóg stworzył, bo On ze swojego stworzył, ze swojej mądrości, ze swojego bogactwa. Jakby Bóg nas nie stworzył, to nie bylibyśmy podobni w tych strukturach. Ale my tu rozumiemy dużo rzeczy. No jest nam potrzebna woda. Ktoś powie, nie potrafi człowiek żyć, jak nie ma krwi, nawet jak ma za mało, nie przeżyje. No to co się dziwimy, że Pan Bóg chce pompować w nas Jego świętą krew, abyśmy żyli i byli podtrzymywani tym, co boskie. Bo do nas to przemawia konkretnie. Bez czego można jeszcze tutaj sobie nie poradzić? Powiemy o wielu sprawach. Ktoś powie, ja to nie umiem żyć bez telewizora. Słyszeliście tak? I niektórzy nie umią żyć. Jak im wyłączysz, to mają po dniu. Ale może jakby się coś stało i by nie mogli oglądać, czy rzeczywiście mieli poważne problemy, czy coś do zrobienia, by zobaczyli, a jednak umiem żyć, odzwyczaiłem się i nic mi się nie dzieje. A nie umiem żyć bez kawy. Od razu nie umiem funkcjonować, głowa mnie boli. Umiesz żyć, tylko się uzależniłeś. Jest mnóstwo rzeczy, bez czego my potrafimy żyć, choć nam się wydaje, ja nie dam rady. Dasz radę. A często to, bez czego rzeczywiście nie potrafimy żyć, nam się wydaje, że sobie poradzimy. Często to, bez czego nie potrafimy żyć, nie widzimy. Tysiące bakterii w tobie, nie tych złych, których nie widzisz, które pracują we mnie i w tobie teraz, bez nich byśmy nie przeżyli jako organizm. A no powiemy, no to tak. Musi ci układ trawienia działać, bo przez tego nie przeżyjesz. Wiemy mniej więcej, jak to działa. Powiemy, ale to ksiądz mówi o czymś innym. Nie, ja mówię o tym, bez czego my nie potrafimy żyć. A musimy mieć też organizm duchowy na życie wieczne, bo będziemy w ciele uwielbionym, ale w ciele przy Panu Bogu, jak aniołowie są fizyczni, jak chóry aniołów, jak to wszystko, co wyśpiewujemy. Ktoś podtrzymuje to życie, to się z powietrza nie bierze, ani z wielkiego wybuchu. Bez tego nie potrafimy żyć. To czemu się dziwimy, że Pan Bóg w swojej miłości, mądrości mówi: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, abyście mieli życie wieczne.
Moje rozumienie tu nie jest potrzebne, ale moje zaufanie i na mój chłopski rozum porównanie, że to ma więcej sensu niż że tu muszę zrobić wszystko, a tam nie będę robił nic i będę istniał sobie jak chmurka. Nie, no tak nie będzie. Pan Bóg mówi nam konkretnie. Kochani, widzimy ile rzeczy, które my jakoś dotykamy, ale nigdy może wprawdzie nie wchodzimy do końca. A mówią nam o Eucharystii, o pokarmie, którym jest Pan Bóg, bez czego my nie potrafimy żyć wiecznie. To jest prawdziwa i jedyna Boża miłość. Nie przeżyjesz bez Bożej miłości. Twoja jest nic nie warta. Na tyle, ile jest zanurzona w Bożej, ale my nie wiemy, my nie wymyśliliśmy miłości, nie wiemy, jak kochać, bo gdybyśmy wiedzieli, to świat byłby niebem, a jest piekłem nieraz. Nie umiemy żyć bez prawdy. A to jest w chlebie życia, w pokarmie, który przyjmujemy. Nie chodzi tylko o tą fizyczność, ale że karmiąc się Bogiem przyjmujemy miłość, przyjmujemy prawdę, przebaczenie, miłosierdzie. Chlebem tego nie zdobędziemy, nawet najlepszym deserem, gdy będziemy ugoszczeni. Po zjedzeniu 3 ciastek moje miłosierdzie się nie powiększy. Nawet najlepszy. Może będę bardziej miłosierny dla tej osoby, bowiem znowu mi zrobi i smakuje, ale to już jest taki układ wiążący. Potrzebujemy tego jak tlenu. Następna sprawa, bez tlenu nie damy rady. Nie widzimy tego, a każdy się zgadza, że tak to funkcjonuje. Płuca muszą oddychać. A jakie są moje Boże płuca? Jakie są bez słów, bez bycia z innymi, gdybyśmy tylko mieli sami być jak Adam w raju, podziękowalibyśmy Bogu, ale nie bylibyśmy szczęśliwi. Powiemy, jak ja tak mam wiecznie żyć, no to ja dziękuję, Panie Boże, za te wszystkie zwierzęta i drzewa, ale ja nie mam do kogo gadać. Czuję się jak ktoś wywieziony daleko i pozostawiony. Widzicie, ile jest bogactwa i Chrystus pokazuje nam, że swoim ciałem karmi nas na to wszystko, bez czego prawdziwie nie potrafimy żyć. Niech ta Ewangelia otworzy nam drzwi do rozważania o głębi Eucharystii, o głębi pokarmu, jakim jest Bóg dla nas, gdzie nas prowadzi. I naprawdę bez Boga nie potrafimy żyć ani sekundy, nawet jak pokażemy i udowodnimy całemu światu, a ja mogę. Ja mogę dlatego, że Bóg mi na to pozwoli i nawet pozwoli mi się zbuntować przeciwko Niemu. Ale to dalej On pozwala, nie ja.
Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum, ale to powiedział też, nauczając w kościele tutaj w Mississauga, gdzie jesteśmy. Jak to potraktujemy, jak zawierzymy, zależy od nas. Ale chciejcie żyć prawdziwie, a tym życiem jest tylko Bóg, tylko Chrystus. Amen.